Normalnie gościu chill, dziś sobie coś obejrzymy. Nie wiem co. O jest. O jest. Chcecie, czemu ja mu wrzuciłem do... Czemu nie wrzuciłem filmu na lapku?
Witam na kanale mi, w sensie normalnie gościu Chill, co ja mam ze swoim kanałem.
Ale tak, nie wiem. Oj, przepraszam. Wznawiamy my nagrywanko. No, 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 no. Leżymy tego mojego Oppo 74.
Brak weny twórczej? Nescafe 3 w 1. Idealny miks i wracasz do gry.
2021. Ale działa. Działaj ty dalej.
A jeśli mowa o ekranie, to tutaj w lewym górnym rogu. Budżetowych smartfonów z dostępem do sieci 5G nigdy za wiele i właśnie dlatego w moje ręce trafił model Oppo A74 5G. Jesteście ciekawi, co potrafi i przede wszystkim ile kosztuje? Oglądajcie dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa, aby się przekonać. Oppo A74 5G dostaliśmy od sieci Plus, która jest partnerem tego odcinka i co ciekawe, ten model jest dostępny na wyłączność właśnie w sieci Plus, ale spokojnie, nie tylko w ofercie abonamentowej. Także oglądajcie do końca ten odcinek, aby dowiedzieć się szczegółów.
O.
A dzisiaj na testowanie smartfona wybraliśmy się na hulajnodze elektrycznej Fiat 500, która co ciekawe również dostępna jest w Plusie. Na rynku pojawia się coraz więcej budżetowych smartfonów z obsługą sieci nowej generacji i Oppo A74 5G jest tego świetnym przykładem. I to ze względu szczególnie na procesory, które po prostu są dostępne i mają wsparcie dla sieci 5G.
Abonament komórkowy. Telefon.
Przejrzałem sieć plus. Jestem w sieci plus teraz sam. Sama sieć plus. No i kompas. Ciekawe, co to jest ten kompas. Wygląda trochę jak w iPhone'ie. Północ, wschód, zachód. Coś takiego youtubera zrobił. Robi się jak kierownica. I zakręt. I kolejny zakręt. I kolejny. Kolejny. No. Chociaż to jest plus w Oppo. Nie. To chodźcie moja. Ciekawe, czy numer do diabła istnieje. Jak nie, to będzie Lipton. Ale w sumie by był większy Lipton, jakby był. Był, nie?
Następny. Nie pytajcie ludzi, skoro jestem na dworze. Może jeszcze z klauna z Koszalina se strzelimy.
Lewym górnym rogu w wycięciu właśnie w wyświetlaczu znalazła się kamerka do selfie 16-megapikselowa ze światłem f2.0 i jeżeli robicie fotki w takich dobrych warunkach oświetleniowych, to naprawdę są one całkiem dobrej jakości. Jest też dedykowany tryb portretowy do aparatu selfie, no ale jakość tych zdjęć możecie ocenić sami i napiszcie w komentarzu pod tym filmem, co o nich sądzicie. Zarówno plecki, jak i korpus telefonu wykonane są z materiałów syntetycznych. Ale o co w tym chodzi? No, chodzi mianowicie o to, że zobaczcie, mamy tutaj taką wersję, która się błyszczy i mieni na różne kolory. Kiedy tylko mamy trochę promieni słońca, to naprawdę ciekawie to wygląda, ale dla tych osób bardziej tradycyjnych, tradycjonalistów jest również wersja ciemna, nie błyszcząca się, więc do wyboru, do koloru. Na tyle telefonu jest też oczywiście wyspa aparatów i są tam aż cztery oczka. Główny aparat ma matrycę o rozdzielczości 48 megapikseli ze światłem f1.7. Jest także ultra szeroki kąt o rozdzielczości 8 megapikseli z polem widzenia 119 stopni. No i mamy także dwa dodatkowe sensory głębi oraz makro. No i taki zestaw aparatów jest bardzo popularny w tym budżecie cenowym. One się jakością za bardzo nie różnią, jeżeli chodzi o same matryce, ale jak wiemy, matryce to nie wszystko i Oppo też o tym pomyślało, dlatego dopełniło całość oprogramowaniem. Przede wszystkim jest tutaj specjalny tryb AI, który automatycznie dopasuje ustawienia zdjęcia do aktualnie panujących warunków. Są też dodatkowe funkcje. Aparat może automatycznie wykryć, że fotografujecie tekst czy kartkę papieru i wykona zdjęcie tylko jej, bez tego, co jest naokoło. Za pomocą Oppo A74 5G podczas zachodu słońca udało nam się wykonać kilka naprawdę świetnych fotek. Aż trudno uwierzyć, że są one zrobione smartfonem za niespełna 900 zł. Zarówno ekspozycja, zakres tonalny, jak i odwzorowanie barw na tych fotkach wypadają naprawdę dobrze. Smartfonem możecie wykonywać również portrety, a na pokładzie jest także tryb nocny. Z jego pomocą uzyskacie ciekawe efekty, o ile stabilnie będziecie trzymać telefon w trakcie wykonywania zdjęć.
Makro.
Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie obejrzymy i skomentujemy kolejny odcinek z programu Szpital i to jest konkretnie odcinek polecony oczywiście przez widzów. A ja z reguły żałuję, że oglądam odcinki od widzów, bo te odcinki od widzów są porąbane, zaufajcie mi, porąbane. Ale co tam? YOLO! Czy mogę jeszcze w 2023 powiedzieć słowo YOLO? Chyba nie mogę.
Pytajcie, czemu
Panie Mateuszu, proszę to usunąć.